Hejka wszystkim, witam Was w już ostatnim w tym roku na moim kanale Vlogmasku. Ja nie wiem, kiedy ten czas tak szybko zleciał. Dzisiaj mamy już 24 grudnia, Wigilia i to się wiąże z tym, że dzisiaj jest ostatni vlogmasek w tym roku. No niestety na to nic nie poradzimy, także no co, zaczynamy otwierać kalendarze. No i otworzymy sobie jako pierwszy oczywiście z kinderkami, ale uwaga, dzisiaj nie tylko otwieramy kalendarze, ale otwieramy też okienko 24 od Wicki i prezent, który dostałam wczoraj od mojej trenerki. Także no co, zaczynamy od kalendarza z kinderkami i 24 mamy tutaj i to okienko jest dosyć spore, także otwieramy. I dzisiaj mamy czekoladowego pingwinka. Super. Także ten kalendarz już odkładamy. To już koniec otwierania tego kalendarza. Taki pingwinek odkładamy. No to co, teraz kalendarz adwentowy z Efola. Ostatnie okienko. I 24 mamy tutaj na dole. Jest duże. Ciekawa jestem, co będzie. Także otwieramy. Ej! Jaki duży produkt. Kochani, jest to teoretycznie, z tego co tu poczytałam, żel pod prysznic dla człowieka, także ciekawie. Nie ma tego właśnie w internecie nigdzie, no bo tutaj pisze, że to jest jakaś tam edycja, więc jeszcze pewnie tego nie ma normalnie w sprzedaży. Ale no powiem wam, ciekawie w takim kalendarzu. No, dosyć ciekawie. Także, no co, kalendarz z Efola już też skończony, wszystkie okienka otwarte, także odkładamy. I co? Ja myślę, że możemy sobie teraz stworzyć prezent od mojej trenerki. Także no co, otwieramy. Są tak ładnie zapakowane i pisze Gosia i Firefly. W zeszłym roku była Gosia i Princeska chyba? W tym roku jest Gosia i Firefly. O, jaka śliczna. Patrzcie, czapeczka z daszkiem. Ej, jest mega ładna. Naprawdę. W zeszłym roku dostaliśmy taką na zimę czapeczkę. Też jest mega super. O, proszę bardzo, taka czapeczka. Metka mi wystaje akurat, ale zaraz sobie obetnę. Bardzo ładna z takim naszym, o, logo.
Mega ładna. Także dziękuję bardzo. I jeszcze tutaj mamy dla Robalka takie ciasteczko bodajże z końskiej cukierenki, takiego Mikołaja. Także super i bardzo dziękuję. I otwieramy ten prezencik od mojej Wicki. Jest mega duży i jest ciężki. Także ciekawe, co tutaj będzie. A więc otwieramy ten duży prezent. Jest on tutaj <clears throat> troszkę zataśmowany i jest tutaj taka kokardka, także kokardkę odwiążemy, a taśmę chyba przetniemy. Dobra, odcięłam już tą taśmę tutaj z góry. Także no co, no otwieramy. O kurde, dobra, widzę różowe rzeczy, także no fajnie. O, mamy Pringlesy, moi drodzy. Mała wersja. Bardzo fajnie. Lecimy dalej. Co my tu mamy dalej? Taką gwiazdeczkę. Co to jest? To jest chyba do kąpieli. Tak mi się wydaje. Bardzo spoko. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy. Okej, i mamy M&M'sy. Takie czekoladowe. Bardzo spoko, naprawdę super. Okej, lecimy dalej. A jest tu mega dużo rzeczy. O, i mamy chyba kolejne coś do kąpieli, w sensie jako kula taka powiedzmy do kąpieli. To jest w kształcie księżyca, bardzo fajnie. Co my mamy dalej? Czekajcie. O. Okej, i tu mamy chyba już rzeczy dla konia, tak mi się wydaje. Mamy taką ładną, różową kopystkę. Także fajnie, lecimy dalej. Ej, no mega słodkie. W ogóle patrzcie, różowa szczotka do grzywy. Taka fajna, o, proszę bardzo. Mega spoko, naprawdę, dziękuję bardzo. Dalej, kolejna szczotka różowa. Jest mi serio mega miło. Naprawdę. Jeszcze w moim ulubionym kolorze. Taka, proszę bardzo, Magic Brush. Różowa, czyściutka szczoteczka. Nowiutka. Dalej. Kolejna szczotka różowa do zestawu, taka fajna. Proszę bardzo. O, tu się coś jakieś się odgięły, ale nie szkodzi. Taka, proszę bardzo, miękka, fajna szczotka. Bardzo ładna. Dalej. Mamy takie różowe zgrzebło. Takie o, proszę bardzo. <laughs> Super, do zestawu. Okej, i dalej mamy smaczki. Takie, o. Takie kuleczki są. Fajnie, dziewczynki będą miały.
I okej, jeszcze tu mamy naklejeczkę taką ładną. I już ostatnia rzecz. Kantarek taki różowy. Wiecie co, nie wiem, czy on za mały nie będzie. W sumie nie wiem, czy ma być dla princesy, czy dla Robala. To jest Shetland. Dobra, otworzymy sobie. W sensie jakby na princeskę wchodzą szeti kantary, ale zależy jakie, więc zobaczymy. Ale jest ładny, patrzcie, taki różowy. Kurczę, będzie za mały. Chyba że to ma być dla tych kucyków. Muszę zapytać się, bo jest naprawdę mega ładny i szkoda byłoby mi go oddawać czy sprzedawać. Jest naprawdę śliczny. Zobaczcie, taki różowy. No na princeskę jest za mały, bo to widać i jakby nie, jak niektóre kantary na nią szeti wchodzą, no to ten raczej na nią nie wejdzie. Więc mega szkoda. Także ja się zapytam, dla którego konika to miało być, bo jeżeli dla którejś z tych kucyków, które mamy w stajni, no to spoko, jak będziemy z Hanią się nimi jeszcze zajmować, no to będziemy brały ten kantarek. Ale jest ogólnie mega ładny, także bardzo dziękuję Marlenie za paczuszkę. Jest naprawdę mega ładna i naprawdę wszystko różowe w moim kolorze, naprawdę jest mi mega miło. Także no ja się naprawdę bardzo cieszę. Dzisiaj mamy super zdobycze. Dobrze, także zobaczcie, tak prezentują się moje dzisiejsze zdobycze. Jest ich naprawdę mega dużo. Tu mamy taką super czapeczkę <clears throat> bryżbandy od mojej trenerki, ciasteczko dla Firefly. Tutaj mamy kinderka z tego kalendarza kinderkowego. Mamy chyba ten właśnie płyn pod prysznic z tego kalendarza z Efola. Pringlesy, kule takie ale do kąpieli, M&M'sy, naklejka, kopystka, magic brush, kantarek, szczotka, druga szczotka, smaczki, kolejna szczotka i naprawdę strasznie dziękuję za tą paczuszkę, bo naprawdę jest to mega miłe, także bardzo, bardzo dziękuję. No i co, to byłoby na tyle z otwierania kalendarzy i w ogóle z paczuszek i tak dalej. Także to było ostatnie otwieranie kalendarzy i takich paczuszek świątecznych w tym roku na Vlogmaskach. Vlogmaski się kończą, ale spokojnie, to jest dopiero początek tego vlogmaska. Jeszcze polecimy sobie do stajni, jeszcze pewnie wieczorem otworzymy sobie jakieś prezenty, no bo dzisiaj jest Wigilia, także no wszystko będzie w dzisiejszym vlogmasku. Ja naprawdę <clears throat> dziękuję Marlenie za tą śliczną różową paczuszkę, bo naprawdę jest mi mega miło. Tutaj wszystkie rzeczy są naprawdę super, ta czapeczka od mojej trenerki i tak dalej. No naprawdę mega Wam wszystkim dziękuję. Także no co, teraz przenosimy się do stajni. Dzieciaki muszą się jak zawsze przywitać.
Tak, idziemy na stanowisko. Marcheweczka. Idziemy. Dobra, nóżki kucykowi wyczyściłam z błota. Teraz jej wyczyszczę kopytka. Nie? No. Dobra, kopytka wyczyściłam. Błota i wszystkiego wyczyszczone, tak? Teraz zdejmę jej dereczkę i wyczyszczę ją tak szybko. Jeszcze grzywkę zrobimy i lecimy, nie? Wiecie, stwierdziłam, że pójdziemy sobie tak tylko na spacerek postępować, żeby miała dzisiaj luzik, bo jest też Wigilia, święta i tak dalej. Także po prostu sobie jutro najwyżej się polążujemy, a dzisiaj tylko spacerek. Kucyk już jest w boksie i zajada sianko. Dobra, robimy teraz robalkowi pudełeczka. I ząb zrobione. Idę do robalka, dać jej takiego pączusia z końskiej cukierenki. Proszę. O, właśnie trzymaj chrapkę. Princeska dostanie jeszcze jabłuszko. Masz. Brudasku. Dorobię Maćkowi jeszcze pudełeczka. Dobra, zrobiłam. Dobra, zrobiłam Maćkowi pudełka.
<laughs> Dobra, kochani, pokażę wam, co dostałam z takich końskich rzeczy. Dostałam rzeczy z JD Attack, już wam pokazuję jakie. Oczywiście to było ładnie zapakowane, ale i tak już to odpakowałam, więc już jest tak byle jak. Pierwszą rzeczą, jaką wam pokażę, to są takie fajne dresy. Takie ładne dresy. Proszę bardzo. I są one podszywane takim polarkiem tutaj, więc są naprawdę mega ciepłe. Bardzo fajne, także no bardzo się cieszę. I kolejną rzeczą są breczeski. I patrzcie, ja jestem po prostu zakochana w tych breczesach. Patrzcie, jakie mają tu ładne kryształki. Tutaj mam takie ładne kryształki. Teraz wam pokażę tył. No, trochę się nierówno ułożyły, ale patrzcie. Tutaj z tyłu też mają takie śliczne kryształki. No, są po prostu przepiękne. Także to są rzeczy takie końskie. Ja jestem naprawdę mega, mega zadowolona. No a cała reszta rzeczy to są takie już moje. To było właśnie takie końskie, które chciałam wam pokazać. Ja jestem naprawdę mega zadowolona. Także moi drodzy, tym miłym akcentem będziemy już kończyć vlogmaski w tym roku. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? Widzimy się już niebawem w normalnych vlogach.